W moim dzisiejszym filmiku zaprezentuję wam klona specjalistę i oj, specjalistą to jest on od wielu rzeczy. Specjalistą od wyciągania was do kiosków, specjalistą od wyciągania pieniążków z waszych portfeli, specjalistą od przyganiania widowni na mój kanał, specjalistą... Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i żeby nie było tu za różowo, tudzież za biało i niebiesko, to zacznijmy od rzeczy złych. Były plotki, jest potwierdzenie od najnowszego numeru, niestety mamy i zdrożenie na 23 zł w przypadku magazynu Star Wars. Ale to koniec złych wieści, bo za złą wieść nie możemy na pewno potraktować tej karty. Powiedzcie, no cech, mech, kolejna karcina, po co mi to?
A komu to potrzebne?
Ale moi drodzy, teraz uwaga, tak jest. Jest to zupełnie nowa seria kart na 2024, czyli dostaniemy specjalną, nową serię kart z okazji 25-lecia i mam nadzieję, że ona czymś będzie się różnić od poprzednich, w sensie, że tych chwil celebrujących 25-lecie będzie po prostu na tych kartach więcej. Także taka ciekawostka. A co ciekawego znajdziemy w samym magazynie? Trudny trening. No dobra, to dawajcie. No, trening z Grievousem faktycznie byłby ciężki. Nie, spokojnie, to dopiero sobowtóry Grievousa. Klony też się pojawiają. Bziu, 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 bziu. Bardzo podoba mi się wyboista droga, a mianowicie komiks, który nie tylko kolorujemy, ale i rysujemy własną końcówkę. Wow, daję okejkę. Wyścig po generator, hehe, jest w gazetce, a wy będziecie mieli wyścig do kiosku, bo znam nie jedną osobę, która kupi nie jeden ten magazyn dla kilku tych klonów. Wspomniany trening nie wydaje się aż tak ciężki. W samej gazetce pojawia się i nasz klon, oczywiście tam i w komiksie. Kto jak ja uwielbia Wojny Klonów, też daje okejkę pod filmem. Jeśli chodzi o konkurs, takowego brak, ale jest nie brak. 26 lipca dobrych wiadomości, moi drodzy. Sabine Wren, figurka niezwykłego Mandalorianina, nawet niezwykłej Mandalorianistki, a Sabine Wren, wow. No, ja się znów jaram, cieszę się, że to nie będzie budowany model, choć ja też oczywiście lubię, ale Sabine w swojej kolekcji nie mam, więc 26 lipca, nadciągaj! A teraz nadciąga do tekst aktualnego numeru i tak sobie jeszcze myślałem, kurczę, co mogłoby być fajnym dodatkiem do tego klona, co mogłoby go fajnie uzupełnić i wiecie co wam powiem?
Bagno.
Może się tego nie spodziewacie, ale byłby to najnowszy numer LEGO Friends. Z takim oto pieskiem i treningowym placykiem dla niego. No co, klon przecież może chcieć też coś robić po godzinach, więc czemu miałby nie mieć pieska i go nie trenować? Ten magazyn, moi drodzy, również podrożał. Dołącza on do magazynów i chyba określa przyszłość, jaka czeka wszystkie magazyny. Dla tych, którzy wytrzymali te sekundy różowości, przedstawiam, co będzie w kolejnym. Brak tutaj daty, ale spójrzcie, taki oto straganik i powiecie, takie mech. I też tak początkowo powiedziałem, ale spójrzcie na kolorystykę i niektóre ciekawe elementy tu występujące. To trochę tą mechowatość zmniejsza. A teraz przejdźmy coś, co całkowicie mechu nie ma, czyli chodź tu specjalisto. Bronią klona specjalisty, jak widzicie, jest zwykła brońka z, no jak ja to nazywam, świeczką na końcu czarną i od razu widać, że to wiecie, jakaś potężna broń.
Jeszcze, jeszcze bardziej, bardziej super, super są duże kraby Przytwierdzone do wielkiego czołgu.
W rękach potężnego klona nie ma z nim żartów. A z kim nie ma żartu? Otóż z tym klonem. Posiadam pewien element, który sam posiadam pierwszy raz w życiu i mianowicie jest to to zasłonienie oczu. Oczywiście chodzi o wizjer, ale śmieję się, że zasłonienie oczu, bo właśnie jestem po czwartym odcinku Akolity i chciałbym mieć takie zasłonienie oczu. Chciałbym, oglądając ten serial, zrobić tak i nie widzieć większości rzeczy w nim występujących. Słyszałem, że piąty odcinek trochę polepsza, tam się ponoć dużo fajnie dzieje, ale dla mnie tak wydaje mi się, że ten serial jest już nie do wyklepania.
Jakaś resztka nadziei.
A wspomniany element jest naprawdę fajny, cieszę się, że go mam i lekko ubolewam, że wiecie, nie ma przy innych, nie wiem, żołnierzach klonach, gdzie tam były te wizjery i antenki, gdzie dostawaliśmy cały, wiecie, zestaw ich kilka, nie? No ale nie można mieć wszystkiego. Sam klon bardzo ładnie, bo nawet stópki ma zadrukowane, nie brakuje tu tego, czego po prostu trzeba. I z przodu, i z tyłu pełnię szczęścia tutaj otrzymujemy. Nie jest to, wiecie, jakiś wybrakowany bieda klon i tak dalej. Jeżeli chcecie zobaczyć jego główkę, wygląda ona w ten sposób. Brak tu żadnego grymasu, ale ja się mimo wszystko cieszę, że ta buźka wygląda bardziej tak, niż jak te początki Wojen Klonów, wiecie, zestawy z 8, 9, 10 roku, bo o, no, tak jest po prostu lepiej. I myślę też, że lepiej dzisiaj ubrać buciki i lecieć do kiosku, bowiem ten magazyn właśnie od dzisiaj w tych kioskach się znajduje. A może go naprawdę brakować, bo znam wiele, mówię, osób, które po niego po prostu pobiegnie, bo będzie chciało mieć tych żołnierzy jak najwięcej. A ta cena, czyli 23 zł, wciąż jest na tyle atrakcyjna, że tą armię możemy dość, no powiedzmy tanio stosunkowo sobie złożyć i skonstruować. Więc moi drodzy, wiecie co robić. Specjalista do zaganiania was do kiosków zaprasza was do kiosków. Widzicie? Mówiłem, że specjalistą, bo pewnie mało już kto do tego etapu dotarł i mało komu mogę teraz powiedzieć, że subskrybujcie, obejrzyjcie inne filmy i tak dalej, bo pewnie jesteście już w połowie drogi do kiosku. Ale jeśli się mylę, to zróbcie to. Dzięki, że byliście. Widzimy się wkrótce oczywiście w kolejnych filmikach. Bye!